Pod koniec sezonu wakacyjnego w Łęgowie pod Lipami miały miejsce warsztaty Cruises and Events. Można było się na nich dowiedzieć o nowościach związanych z turystyką wypoczynkową na wielkich statkach przypominających pływające luksusowe kurorty.
Drodzy Państwo, w trakcie ośmiodniowego rejsu, 7 noclegów, możemy zwiedzić 6 państw, tak? Generalnie są też takie trasy, więc myślę, że na tym polega właśnie atrakcyjność cruisingu, że możemy zobaczyć różne kultury, możemy zobaczyć różne państwa, zwiedzić ciekawe miejsca.
Same warsztaty były jak najbardziej profesjonalne. Dynamika powodowała pewne zmiany, jak to zawsze bywa. Niemniej jednak całość imprezy uważam za bardzo udaną i wysoko ją oceniam.
Podczas warsztatów odbyły się nie tylko wykłady o tematyce cruisingu, ale również inne związane z turystyką. Między innymi odbyła się też premiera książki Magdy Omilianowicz.
To jest ta książka, którą dzisiaj promowałam, Pod podszewką świata. Myślę, że w klimacie tej imprezy, bo cztery wywiady z czterema bardzo ciekawymi podróżnikami. Mnie najbardziej zainteresowało wystąpienie Zbyszka Kąkola dotyczące rejsów, oferty dla różnych grup wiekowych, grup oczekujących różnych rzeczy i no, wieczór karaibski, dzisiejsza impreza, czyli wieczór karaibski.
Warsztaty zostały przypieczętowane programem rozrywkowym. Wieczór karaibski nawiązywał do imprez podobnego typu, jakie codziennie odbywają się na kruzach. Gwiazdą wieczoru pod lipami był Kasa, który zresztą też jest miłośnikiem cruisingu.
W przypadku Karaibów to najczęściej są inne wyspy, ewentualnie miasta na wybrzeżu Ameryki Łacińskiej. To jest fajne, to jest ten program, powiedzmy, dzienny, tak? Natomiast na tym nie kończy się cały program, ponieważ są zajęcia wieczorne, integracyjne i tak dalej. I rzeczywiście po kilku dniach tworzy się klimat, jest taka integracja pomiędzy załogą a ludźmi.
Pływając od brzegu do brzegu statkiem, mamy niepowtarzalną okazję poznawania nowych kultur, odmiennych zwyczajów kulinarnych i przede wszystkim poznawania za każdym razem innych ludzi.
Cruise'y to nic innego jak ten świat w miniaturce, gdzie w ciągu tygodnia, a może dwóch, w zależności od wyboru, jesteśmy w stanie opłynąć historię naszego dziedzictwa. Dziedzictwa świata, dziedzictwa uniwersalnego, gdzie codziennie poznajemy inną kulturę, inny język, inną kuchnię, a co najważniejsze, wtedy świat jest bliższy nas.
Statki pasażerskie mają ogromną przewagę nad autokarowymi wycieczkami objazdowymi. Turysta na statku przez cały czas trwania wyprawy mieszka na pływającym hotelu. Nie odczuwa dyskomfortu związanego z długimi przejazdami autokarem z miejsca na miejsce. Poza tym zwiedzanie statku jest już atrakcją samą w sobie. Tych zalet jest o wiele więcej.
Bardzo duża kumulacja emocji związanych z podróżowaniem w bardzo krótkim czasie. Czyli to, o co tak naprawdę chodzi w podróżowaniu, w spędzaniu intensywnie urlopu.
Podróże morskie na statkach to nowa forma incentive travel. To gałąź turystyki, która od kilku lat staje się coraz bardziej dostępna dla średniozamożnego klienta. Właśnie w tej chwili trafia pod strzechy. Tym bardziej potrzebne są tego typu warsztaty, by odpowiednio przygotować agentów turystycznych do obsługi klientów. Polecamy również zobaczyć Gala Pasja w biznesie oraz premiera reportażu o pani Józefie Krośnickiej. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.